Rosja próbowała coś ugrać, no nie do końca im się to udało. No, Rosjanie są w takiej sytuacji, gdzie oni produkują najwięcej ropy od upadku ZSRR i jest jasne, że jeśli nie będą inwestować, to nie będą w stanie produkować tyle w przyszłości, więc oni potrzebują wyższych cen, nie tylko po to, żeby jakby podtrzymać bieżący budżet, ale też po to, żeby właśnie finansować inwestycje w przyszłości. No i w związku z tym takie próby były podejmowane, tak? No ale jakby interesy Rosji to jedno, a jak wspomniałem, interesy innych członków, znaczy członków OPEC może, tak, no Rosja do OPEC-u nie należy, to jest drugie, tak? Więc jakby na razie widać, że taka taktyka okazała się nieskuteczna.
Co zatem Rosja może zrobić jako następny krok?
Czy Rosja specjalnie nic w tej sytuacji nie może zrobić? Musi liczyć na to, że na przykład koniunktura na świecie będzie dobra i to sprawi, że ceny będą wracać, tak, gdzieś do trochę wyższych poziomów, bo wydaje się, że faktycznie w pewnej perspektywie te ceny muszą wzrosnąć, żeby duża część producentów nie wypadła z rynku i w związku z tym, żeby tej ropy w przyszłości nie zaczęło brakować.
Czy w związku z tym Rosja mogłaby zająć takie stanowisko jak Arabia Saudyjska, licząc na to, że dzisiaj sprzeda po niższych cenach, ale w przyszłości będą wyższe i w związku z tym uzyska lepszą pozycję na rynku?
Znaczy Rosja już sprzedaje, tak jak powiedziałem, rekordowe ilości ropy od wielu lat, więc no nie chce schodzić ze swojego udziału w rynku. Tak? Tu trzeba pamiętać o tym, że nawet te rozmowy o zamrożeniu produkcji to tak naprawdę był trochę taki bardziej komunikat, który miał brzmieć psychologicznie, niż on miał faktycznie coś zmienić bardzo istotnie na rynku ropy, ponieważ jeśli się produkuje, no można powiedzieć, pełną parą, to deklaracja, że się nie będzie produkowało więcej, no nie jest też specjalnie jakoś zmieniająca rzeczywistość, prawda? Więc też trzeba mieć to na uwadze. No ale jak widać, nawet tyle kraje OPEC z Rosją nie były w stanie uzgodnić, więc no Rosji nie pozostaje nic innego, jak czekać na lepsze czasy.